Buen camino, przyjaciele i przyjaciółki na kanale Maciej w Podróży. Witam Was w kolejnym odcinku z mojego samotnego Camino de Santiago. I w tym odcinku już będziemy powoli się żegnać z tym wszystkim, bo dochodzimy powoli do Santiago. I dzisiaj podejdziemy może jakieś szesnaście kilometrów albo nawet czternaście przed Santiago, żebym jutro mógł razem z całą grupą o jednej godzinie wyruszyć i zdobyć miasto Santiago. Jeżeli odcinek się spodoba, zostaw pierdółki na dole, łapę w górę, subskrypcję, udostępnij koniecznie ten film. No i cóż, ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie tej serii i dochodzimy do momentu, w którym powoli już przychodzi mi myśl o żegnaniu się z tą serią. Była to seria wspaniała, emocjonalna i ekstremalnie ciężka fizycznie i psychicznie dla mojej osoby. Ale z drugiej strony znalazłem gdzieś tam coś, co chciałbym robić w życiu, a mianowicie w przyszłym roku ponawiamy tą serię i zobaczymy, jak to wyjdzie. Również na dole w linku możecie postawić mi wirtualną kawę na zakończenie tej serii, a ja postaram się robić dla Was jeszcze więcej ciekawszych filmów. Ja w tym momencie wchodzę w ciemną strefę, ponieważ wychodzę z miasta Arzua. I cóż, i e, planowo chcę dojść do miasta Lavacolla. Śmieszna nazwa, ale tak się nazywało właśnie i teraz tylko słyszycie mój głos, bo jestem w ciemności, ale spokojnie, zaraz będzie lampa. I z tego miasta Lavacolla tam już dosłownie parę kilometrów do Santiago będzie jutro. Chociaż nie wiem, czy mi się uda przez temperatury, które tu nadchodzą, ale jak coś, to będę szedł powoli, dojdę tam po południu, mam czas. Oj, chyba troszkę obiektyw brudny, ale to nie szkodzi. Dobrze, jest ciemno, więc ja się na razie wyłączam i włączę się, jak zrobi się już jasno. I dzisiaj chyba będę chciał zawrzeć bardzo dużo widoczków, jako że to jest ostatni albo przedostatni odcinek. Zobaczymy, bo jutro raczej będzie mi ciężko cokolwiek nagrać, gdy będę szedł z grupą, a dzisiaj no jeszcze idę sam, więc mam nieograniczone możliwości. Więc słyszymy się później.
Zaczyna się wschód słońca. Jeden z ostatnich. Ja dzisiaj będę cały czas powtarzać, że to jeden z ostatnich, ale naprawdę to mocno emocjonalne jest. To nie jest wycieczka do sklepu na zakupy, tylko siedemset pięćdziesiąt kilometrów w tym momencie jest za mną. siedemset pięćdziesiąt. No, więc kawałek minął. No ale cóż, jeszcze trzydzieści trzy przede mną, więc lecimy. Ale będzie mi tego niesamowicie brakować. Na kamerze jest dużo jaśniej niż w rzeczywistości, dlatego jeszcze mam latarkę na czole. Ale dobrze. Dreptam. Tu w ogóle śmieszne. Znaczy śmieszne, normalne, co się dużo częściej wcześniej widziało. Ktoś sobie śpi w namiocie po drodze, gdzieś w lesie. Znalazł sobie miejsce i, i sobie śpi. Żeby gdzieś tam, pewnie dzisiaj chce iść bezpośrednio do Santiago, bo stąd to już jest tam trzydzieści kilometrów, więc do łyknięcia na raz. Wcześniej chyba nie pokazywałem takich widoków, bo zazwyczaj e, ci ludzie wraz ze wschodem słońca się już zwijają i się nie da po prostu ich wyczaić, a w nocy to tak głupio komuś latarką po namiocie świecić, wiecie, szacunek dla szacunku. O, teraz idę do miasta Cale, Sale, Kale i tam sobie stanę coś zjeść. No i będę szedł dalej, bo od tamtego punktu zostanie mi jakieś dwadzieścia kilometrów, coś takiego. Bo jednak zmieniliśmy trochę plany, żeby jutro od szóstej rano nie iść. No to sobie zostawimy tam lekko jak trzy godzinki wędrówki, więc sobie o ósmej wyjdziemy. O ósmej, o siódmej jakoś tak, żeby nam zdążyć na ostatnie błogosławieństwo. I, i tyle. Tak się to planuje i tak się to zmienia. Camino jest jak życie, po prostu płynie. Ciężko jest twardo coś zaplanować, ponieważ co chwilę coś może się zmienić. Ale mam obiektyw brudny, widzę. Matkiem boskiem, muszę go wytrzeć.
I jeden z ostatnich razów wlatuje klasyka gatunku. Omlecik, kawka, soczek. Trochę drogo, bo dziewięć osiemdziesiąt, ale no cóż, jesteśmy w takim regionie, że nie da się inaczej. Ja życzę sobie smacznego, muszę wpisać datę do paszportu, do pieczątki. No i cóż, zajadam i idę dalej. Pojedzone, popite, więc czas sobie iść dalej. Jeszcze wam pokażę tą wioseczkę, bo fajnie się tu idzie tymi tunelami takimi, żebyście poczuli trochę klimat tego miejsca. Galicyjskie wioski. O, tu normalnie takim, e, jak to się mówi, grapes, e, winogronem. Tu wiszą nad głową. I cóż, i jak pojedzone, popite, więc idę bezpośrednio chyba już bez zatrzymania do końca etapu. Tam zostało mi dziesięć kilometrów, więc to na raz łatwo się zrobi w małe dwie godzinki. O, łowiecki. I później e, zrobię sobie tam z pół godziny przerwy. No i cóż, będę ruszać dalej na kolejne dziesięć. No w sumie to dobry plan, bo jutro sobie odeśpimy. Dzisiaj pewnie jakaś tam inter-, integracja mocniejsza wleci, pożegnalna. A jutro już razem wszyscy, myślę, że w jakieś dwadzieścia trzydzieści osób, taką większą grupą wyruszymy do Santiago. Ale fajny wiejski klimat, kocham te klimaty. Wiele ba-, o wiele bardziej niż te duże miasta. W tym mógł, w takiej wiosce mógłbym siedzieć długo, długo. Ale piesek sobie tam chilluje u góry. <laughs> O, teraz słońce wschodzi i ten moment, sekundę przed wzejściem słońca to jest tak zimno, że, że trzeba się dosyć żwawo ruszać, żeby nie czuć tej temperatury. Wow. Cudownie. Tutaj jest podręcznikowy przykład tego, że, e, czasami warto sobie gdzieś tam mapę sprawdzić w międzyczasie, bo, e, tak jak w tym przypadku jest wczesna godzina poranna, droga jest no pusta, A trasa Camino prowadzi trochę bardziej naokoło i finalnie i tak wraca na tą drogę za tym łukiem. Więc czasami, jeżeli chce się troszkę tam skrócić kilkaset metrów, to warto kontrolować, jak to wygląda na mapie. Salceda, Salceda, Salceda. No. I w ten oto sposób ominę sobie tam jakieś e, polne drogi przez pół kilometra, kilometr, coś takiego. Tylko że to nie ma racji bytu w sytuacji, kiedy jest środek dnia i jest bardzo duży ruch na drodze. To wtedy nie warto ryzykować dla oszczędzenia kilkuset metrów. Ale tak jak teraz jest minimalnie po ósmej, jest niedziela, nie, sobota, przepraszam, w niedzielę to my do Santiago wchodzimy. Yy, jest sobota, praktycznie nic tu nie jeździ, więc można sobie yy, lekko zaryzykować. Pięknie tu jest. Ojej, ten obiektyw to jest tragedia, ale nie mam jak go wycierać, bo mam, nie mam żadnej mikrofibry ani nic takiego. Ciężko, ale się zdarza. I tak oto, moi milusińscy, wygląda e, cała Galicja, że non-stop schodzi się w dół, podchodzi pod górę. Teraz schodzę w dół, a za jakieś pięć minut będę znowu podchodził pod górę. Pod górę. E, tylko że przyjemne są te podejścia względem tego, co nieraz było. To nie jest tak, że człowiek walczy o przeżycie podchodząc. Drogi są bardzo dobre, szlaki bardzo twarde, więc nie ma na co kompletnie narzekać. To tylko trzeba nabyć pewną odporność psychiczną na takich niedzielnych pielgrzymów. Ja tam y, powiedziałem Tour Camino w którymś odcinku, a to y, Tour Peregrino, Turisgrino, czyli turystyczni pielgrzymi tak zwani, którzy nie do końca potrafią uszanować te same zasady, którymi e, operują pielgrzymi z dalekich stron, gdzie, gdzie nie zawsze ustąpią wam miejsca na szlaku, gdzie nie zawsze e, będą dla was mili i życzliwi. Na przykład w albergu miałem sytuację, gdzie no już szliśmy spać. Ojej, znowu kamera brudna. To będzie tak. E, albo przetrę ją i dokończę. Dobra, przetarłem, bo sobie tu ręcznik podwiesiłem.
Yy, sytuacja w albergu. Jakaś dziewczyna e, dosyć mocno zaczęła się awanturować do ludzi, którzy zaczynali chrapać. I ktoś jej po prostu się zapytał: dobrze, ale to nie masz zatyczek do uszu? Ja mam mieć zatyczki? To ludzie mają być cicho, to jest miejsce publiczne. I potem padło następne pytanie. A skąd idziesz? Z Saria. Aha, no to wszystko jasne. I tam padła jedna <laughs> dosyć ostra odpowiedź w stronę tej dziewczyny. Jak ci się nie podoba, to możesz iść spać za drzwi na podłogę, bo nikomu innemu to nie przeszkadza, tylko tobie. Więc gdzieś, gdzieś nawet pewne spięcia zaczęły się pojawiać, gdzie do tej pory no one raczej nie występowały. Tak w woli ciekawostki mówię tą historię, bo, bo dla mnie to było <laughs> niesamowicie zabawne z boku. No tak wyglądają realia Camino, że e, decydując się na Camino, trzeba być przygotowanym, że ludzie chrapią, że ludzie czasami są głośno, że czasami są sytuacje cięższe, lżejsze, no ale gdzieś tam po dwóch tygodniach wypracowuje się w głowie taką odporność na takie sytuacje. A jak ktoś dopiero dołączył na szlak, to jeszcze tej odporności nie ma i próbuje zmienić świat dookoła siebie, ale niestety to tak nie działa. Więc taka mała dygresja podczas drogi. Hola. I tak, moi państwo, <laughs> kolejny muzyk na drodze. W ogóle posiadanie, to się bodajże nazywa handpan. To jest takie moje skryte marzenie, żeby, żeby w ogóle zdobyć ten instrument, tylko on jest diabelnie drogi. A po drugie, żeby nauczyć się na nim grać.
Niesamowite. Jak to wszystko jest ze sobą powiązane, że gdzieś pojawia się o czymś myśl i niedługi czas po tym spotykamy to na swojej drodze najczęściej. Gdzieś nie chciało mi się wierzyć, że w to, co ludzie mówią, że Camino da, daje to, czego dany człowiek w danym momencie potrzebuje. A jednak gdzieś się sam o tym wszystkim przekonuje na żywym organizmie, czyli na sobie. Niesamowite. Jak rozwaliłem nogę, nie mogłem chodzić, potrzebowałem lekarza, fizjoterapeuty. Spotkałem fizjoterapeutkę, która mi poskładała nogę tak, że do dzisiaj działa. Są jakieś tam lekkie bóle, no ale to dlatego, że nie daję i tak tej nodze odpocząć. Ale no, mi pomogła. Tam w wielu kwestiach było tak, że czegoś potrzebowałem i nagle znikąd się to pojawiało. No cóż, szkoda, że zazwyczaj w takim codziennym życiu tak fajnie to wszystko nie działa. Idę właśnie przez Rua i miałem nieplanowany postój, ponieważ zatrzymała mnie, tam nie wiem, czy będzie z tyłu widać, e, pani, e, która zaoferowała, zaoferowała, przedstawiła mi, że po drodze, jeżeli się gdzieś tam odejdzie, jest jakiś kościół, jest msza dla pielgrzymów. Przy okazji jeszcze dała mi stempelek kolejny do paszportu, bo tych stempelków to można w ciągu dnia praktycznie nieograniczoną ilość zbierać. Je się dostaje w barach, restauracjach, albergach. Tak jak tu teraz na tym ostatnim odcinku stoją czasami po prostu przy drodze i je rozdają. Niektórzy nawet zdobyli z komisariatów policyjnych, bo komisariaty też mają. Po prostu na całym szlaku Camino każda wioska, miasteczko ma swój unikatowy wzór. Ja staram się zdobywać dwa dziennie, nie potrzebuję więcej. Ale na przykład mój znajomy z bodajże Niemiec, on jest takim świrem, że już zapełnił <laughs> jeden paszport tylko na drodze francuskiej. A jest e, chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt miejsc w jednym paszporcie. Też zależy, jakiego typu paszport się ma. Bo widziałem na przykład, że ktoś miał tak oryginalny paszport, że jak go rozłożył, miał taką wielką mapę Camino i dany stempel był przybijany na mapie w danym miejscu. To wyglądało niesamowicie. Żałuję, że nie poprosiłem go, żeby mógł sobie zrobić zdjęcie. Ale z tego, co pamiętam, to on był z Wysp Kanaryjskich, więc też dosyć daleka destynacja.
I takie przygody na ostatnich kilometrach. Zostało mi lekko ponad dwadzieścia, aż się łezka wokół kręci. Właśnie wyruszyłem z miasta, nie pamiętam nazwy, ale na początku jak wrzucę rozpiskę, to tam będziecie mieli miasto kończące etap do Lavacolla. Już spotkałem wielu ludzi i tam jesteśmy umówieni, więc zostało mi jakieś osiem dziewięć kilometrów na dzisiaj i będzie finito. A jutro z rana tylko szybka dycha i Santiago. Ale chyba większość teraz drogi będzie takim fajnym, pierwotnym lasem prowadzić. Jest mega fajnie, przyjemnie, chłodno tutaj. Bo w słońcu już zaczyna być niezła lampa, a jednak drzewa zawsze dają dużo, dużo ochłody. Szczególnie jak są takie wysokie i bujnie obrośnięte. Cudownie. Tu będzie kolejny przykład, w sensie kolejny pierwszy, który nagram. Taki, że ktoś stoi i jest bardzo życzliwy dla pielgrzymów tak długo, jak chcesz kupić od niego jakieś pierdoły. Że totalnie w lesie, na szczycie górki i tu jakieś takie pierdoły, bransoletki, coś takiego. To wcześniej nie było tego aż tyle, ale te ostatnie sto kilometrów od Sierra, no to normalnie w takim miejscu by stał stolik z wodą i jakimś jedzeniem <laughs> wcześniej. A tu nie. A tu jest twój... Ten pan pewnie jest twoim najlepszym przyjacielem tak długo, jak długo chcesz zostawić jakiegoś pieniążka u niego. No ale to komercjalizacja, więc nie ma co się dziwić. A ja sobie idę. Niedługo będę przechodził koło lotniska, więc może będzie fajny widok. O, tu właśnie startuję, bo płyta lotniskowa jest dosłownie tam. Jest tak wielokierunkowo. Może będzie lepszy widok na to lotnisko za moment. Jedna rzecz mnie naprawdę szokuje, że kolejny taki stragan mijałem i tu szybciej się kupi bransoletkę niż wodę na drodze. Taka śmieszna sprawa. No cóż, żyćko. Właściwie to nie powiedziałem, co to jest, tam daleko widać już port lotniczy, ale co to jest za lotnisko? To już jest lotnisko Santiago de Compostela.
Bo moi drodzy milusińscy, uwaga, lewo, prawo. Czy tu nic nie jedzie? E, o, tam widać budynki. I to jest port lotniczy Santiago, ponieważ zostało dwanaście kilometrów. dwanaście tylko. A było siedemset dziewięćdziesiąt. Niesamowite. Jeszcze dzisiaj z trzy kilometry i będzie skończone na dzisiaj, a jutro sobie z rana atakujemy miasto. I jestem w mieście Lavacolla, śmieszna nazwa, i zmierzam sobie do alberga i zobaczę, czy jak zrzucę ten materiał, czy tutaj skończę ten odcinek i kolejny to będzie wejście do Santiago i później jakieś tam rozważania, czy yy, jeszcze wepchnę to do tego odcinka. Ale to okaże się później. Tu jakiś taki zupełnie inny styl w tej wiosce. Takie białe domki. Hmm. Trochę inaczej niż większość tych galicyjskich wiosek wyglądała. Ale no cóż, przed Santiago to może dlatego. Jest późne popołudnie. Ja ogarnąłem swoje lico przed wielkim jutrzejszym dniem i wyszedłem się przejść po tym mieście. Eee, jak ono się nazywało? Tak śmiesznie. O Boże. Eee, Lavacolla. Lavacolla. Bo tutaj widziałem... Eee, w sensie widziałem, no ja już tu byłem, ponieważ byłem sobie w barze na jedzonku, że jest tutaj taki fajny kościółek. I zaraz wam go pokażę. O, tutaj na przykład ktoś na podwórku ma, tak chamsko zajrzę, znowu ten składzik, yy, spichlerzyk z takim krzyżem. A, teraz już płot zasłonił. I tutaj jest ten lokalny kościółek. Od razu dookoła tego kościółka jest cmentarz. Tylko jedna rzecz mnie ciekawi, bo tutaj widać ten cmentarz i to wygląda jak u nas na urny. Tylko że Jak się na to, ja nie mam jak tego kamerą pokazać, jak się na to spojrzy z boku, to to jest wystarczająco e, szerokie, że tak powiem, żeby na spokojnie wsunąć całą trumnę, a nie tylko pojemnik z urną. Więc ja nie wiem, czy to nie jest jakiś ich sposób pochówku, bo są normalne nagrobki, ale też są właśnie takie ściany. I no nie wiem, spróbuję to z boku wam pokazać, jak to wygląda. Eee, tu, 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 tu. Tędy by było chyba najlepiej. Tu jak szedłem. I tutaj to widać, że to jest strasznie szerokie. Ja nie wiem, czy to ma tak grube ściany, czy po prostu tu są wsuwane całe trumny. Obie opcje są możliwe, ponieważ tych nagrobków jest stosunkowo mało w stosunku do miejsc w tych ścianach. Nigdy się temu nie przyglądałem jakoś szczególnie, a już któryś raz z kolei takie coś widzę. I tu normalnie widać, jak dużo jest tego. A nie ma żadnego krematorium, więc to chyba rzeczywiście są e, miejsca na pochówek trumn. Taka ciekawostka. Tutaj jak się schodzi od tego kościółka, on jest tam u góry, jest restauracja e, Botania, Botana, przepraszam, w której jadłem. No i tam jest takie miejsce a la ryneczek, że można sobie usiąść. Tam jakaś taka wiata a la amfiteatr, taki pseudo. Takie standardowe miasteczko. I tym oto akcentem będę kończył ten odcinek. Jeżeli się oczywiście podobał, możecie zostawić pierdółki na dole. Do kościoła nie będę wchodził, bo nie jestem nauczony w kościele nagrywać, chyba że jutro uda mi się Botafumeiro nagrać w Santiago, ale to się okaże. I jutrzejszy odcinek, znaczy jutrzejszy, odcinek z dnia jutrzejszego będzie pewnie nieco inny, ponieważ będę szedł w dużej grupie i on się prawdopodobnie zacznie już od wejścia do Santiago, jak będziemy wspólnie przekraczać granice miasta, a później się zobaczy. Tak więc dziękuję za uwagę, za wytrwanie do końca. Napiszcie komentarz, możecie zajrzeć do linków w opisie, zostawić mi, e, postawić mi kawkę, napisać maila, czy cokolwiek tam chcecie. No i cóż, do zobaczenia już w kolejnym odcinku, gdzie zdobędziemy, a może bardziej ja zdobędę, Santiago de Compostela. Dzięki, cześć i na razie.